Ciekawa akcja, co to się dzieje?
Widać czy nie widać? Wywróciłeś Sylwestra? A gdzie byłeś?
Możecie wygrać super rzeczy.
Ja się stresuję.
Tamo, tamo.
Tak, możecie.
Możecie to wygrać wszyscy, zobaczcie to!
Ale dobra, mogę ja teraz? Mogę ja?
A to nie iPhone.
Ej, no,
Witam na najgrubszym kanale w Polsce. To ja i moja rzecz, którą możesz wygrać w tym odcinku, albo nawet kiedy indziej, ale
Nie, bo mnie nie widać.
Fajne mam Xiaomi.
mamy Xiaomi, bo Xiaomi lepsze, pamiętajcie. Bateria trzyma 2 tygodnie i ja mam Xiaomi sam, także polecam. Jeżeli chcecie wygrać w tym odcinku Xiaomi, napiszcie komentarz, wygrać chcę Xiaomi i zasubskrybować musicie kanał, polajkować, napisać komentarz, że wygrać Xiaomi.
Musicie zaobserwować nasze Instagramy. I gdzie muszą bić na nasze?
I musicie, nie musicie, ale możecie wpaść na jego Instagramy.
Musicie wbić na nasze Instagramy. I tutaj jest nazwa i każdy przejdzie na...
Czemu jesteś w rękawiczkach?
Nieważne, stary, nie pytaj takie rzeczy. Tutaj są takie nazwy nasze i wiecie.
I Xiaomi i możecie wygrać, napiszcie komentarz, chcę wygrać Xiaomi. No. Panie ognia!
Był chociaż ogień?
Nie! Nie było.
Czasami są
Musisz jeszcze raz.
Bo teraz już nie będzie strzelać.
Jeszcze raz musisz, nie było.
No dobra. Ale mi uszy zatkało.
O nie!
Nie, uszy zatkało. Subskrybujcie kanał, takie rozpoczęcie.
Dobrze, dobrze, to jest przerwa techniczna, dzięki.
No dobra, szybko dawaj, bo chcę zgasić.
No dobra.
Mogę?
No, <laughs> no weź świeć, czemu nie świecisz? Co za chłop, widzieliście, nie świecił. Pokaż na niego, jak on świeci. Głupek. No głupek. Dobra, na mnie teraz. W dzisiejszym odcinku jest odcinek, że nagrywamy i będzie fajnie. I co ty zrobiłeś? Nie świeci.
Naprawiam.
Ja muszę być w HD, gościu.
Czekaj, UTW Lux.
180.
A gdzie to się wsadza?
No musisz tam włożyć głęboko.
Dziurkę.
Już mamy.
Ci wypadło.
Wyskoczyło.
No szarpłem.
Wyskoczyło.
Skoczyło się. Dobra, masz telefonem.
No nie, no to jest lepsze.
Nie, tylko Samsung.
Nie, to jest lepsze, no wsadź to.
No to jak to się ma działać?
No tam masz ze schowka.
A ze schowka?
Mam lepszą lampkę w telefonie.
No.
Przecież to daleko jest.
Ja mam Samsung.
Tragedia, tragedia.
Patrz, jak świeci. Jak doświetla.
Kołek mi, znaczy podłokietnik mi połamesz, głupku. Głupku. Nie no, podłokietniku!
Ja go doświetlę. Ja go doświetlę.
Wysiadać!
A zrobiłem, naprawiłem.
A pokaż, bo ja ci nie wierzę.
No nie działa.
A jak to się włącza?
Wyłącza. Załącznikiem. Na kanblu jest tam, na kanblu.
Coś ja miałem w kieszeni.
Tam jest na kanblu, kliknij ten niebieski guzik.
No.
Dobra, szybko, szybko, czasu nie ma.
To kliknij to.
O, dobra, bo trzeba wyjaśnić, o co chodzi w odcinku.
Nie mam.
Dobra, <laughs> w dzisiejszym odcinku będziemy robić, kto lepiej umie kogoś pomalować makijażystowo, ale nie normalnie, bo to jest gruby kanał. Także będziemy się malować, jak ja będę latał bokiem samochodem.
Sprayem.
No.
Na hamulcu.
Na hamulcu, bo tam nie ma ręcznego.
Ale że my, ja mu, a on mi? Czy ja sobie?
Nie wiem, zaraz się to ustali poza kamerą.
A jak byś wolał?
Ja nie mogę się malować, bo mam wysypkę po tym.
Nie wiem, obojętnie. Ale wylosujemy na pewno, wylosujemy coś.
To maseczkę błotną zrobimy.
Patrz.
Gdzie to?
Dobra, bo ja tu zasady wyjaśniam.
<laughs> To jego.
Dobra, i no muszę...
Kariny jest, a nie jego!
Zasady wyjaśniam. Zasady.
Karinie ukradły.
Kariny to ja nie jego, w sumie, no. W sumie prawda, Kariny.
A, to cicho.
Ja to trzeba wytnij to, wytnij to, montażysta, czyli ja.
Nie wycinamy tego.
Dobra, i będą trzy miejsca do wylosowania. Można wylosować tak. Po kostce brukowej będę latał. Po żwirze z dziurami, albo po dziurawych płytach betonowych.
Albo cyklopem.
A co to znaczy?
Cyklop to takie super auto.
Ale to jeszcze nie wiedzą o tym.
A to jeszcze nie to nie, to
A nie było, nie było.
Jeszcze nie było.
nie ma cyklopa.
Nie było, dobra.
Nawet ja nie wiem.
Najpierw wylosujemy miejsce, potem ustalimy co i jak.
Użyć.
Ty, co to jest?
Kupa.
A ty się dusza?
Nie. Piszcie w komentarzach co to, bo ja nie wiem. Ciekawa akcja, co to się dzieje.
Jeszcze świeże, a wykopiecie.
Też mogę się kawałek obskoczyć.
Uuu.
To na potem schowam sobie tutaj.
To weź to, ale do kieszeni schowaj, stary.
Na potem. Nie.
Ja ci wezmę to.
<laughs> Ja ci wezmę.
Trzymaj, trzymaj.
Dobra, ustalę numery, dla każdego miejsca będzie numer i oni będą losować po prostu numer. Także miejsce numer 1 to będzie kostka brukowa z zakrętami, miejsce numer 2 będą płyty z dziurami, miejsce numer 3 będzie żwir z dziurami, no. I tak muszę, teraz dopiero to wkleję, musisz jeszcze raz, bo nie mogłeś tego słyszeć, co mówię. Jeszcze raz przyjdź, jeszcze raz przyjdź. No także ten, no właśnie ten w odcinku.
Co to jest?
Co to jest?
To krowa, to możesz doić. Cześć.
Ciągnij za cyca.
<laughs> Ciągnij za cyca.
Auto. Auto cię zatrzymaj tutaj. Auto podjeżdża do nas. Wszyscy się chowamy.
Pociągniesz za cyca?
Ja chcę pojeździć.
Patrz, kierownicę ukradł samochodu, patrz.
Człowieku, a jak ja pojadę?
Ale to do boków latania ja wkładam, do driftu.
Nie! Ale ja wygrałem!
Ale to, a nie, to nie moja.
Za rozjechaną tą.
A to nie moja, dobra.
Tam parówka leży. Patrz, jaka tam parówka leży.
To weź sobie, to nie moja.
No nie da się do nieba.
Fajna, nie?
Ale to do driftu jest, tak?
Umiesz tak skręcać, żeby nie wypadła ci z rąk?
A dobra, bo ja muszę do domu wrócić, mama mnie na obiad woła.
No pewnie, że umiem.
Nie umiesz tak. Trzeba być dobrym kierowcą, żeby skręcać w powietrzu.
Nie, ja umiem, patrz, tak się dobrze robi. Tak o, tak porządni kierowcy robią. O skrętu nie ma.
Szybko, numer od 1 do 3, szybko!
Dwa.
A ty?
4.
Nie? Żeby on nie Bo u mnie właśnie idealne
Do ilu? Do ilu?
1 do 3.
ED35 widzisz, u mnie jest tak równiutko i 8,5
1.
Ej, gościu, jaki numer od 1 do 3?
jak.
Z drogi, kolego.
2.
Nie możesz. A nie, w sumie zostało mu 3 tylko, to
Od 1 do 3 jaki numer? No to...
Masz do wyboru 3 albo nic.
nieważne. Masz 3 albo nic.
Nic.
No to 3. Słuchajcie, posłuchajcie. Nasza makijażystka zaraz zrobi mi makijaż i pokażę wam, chłopcy, jak się robi makijaż. A potem ten pan, który jest ten z tych cieplejszych, oceni was, czy podobacie mu się, czy nie. I <laughs> jak on uzna, żeby was brał w tym makijażu, co sobie zrobicie
No patrz tam, tam patrz.
Ale gdzie nas wybrał?
nawzajem, to wtedy macie...
Gdzie by nas brał?
W cyklopie, ale o cyklopie się dowiedzą.
To wtedy dostaniecie 100 złotych polskich.
Mamy sobie malować mordkę za przeproszeniem za 100 zł?
101, 101 i grosz.
Człowiek.
I grosz.
Nie, ale potem możesz wygrać z nim randkę też.
Ja z kanapy nie wstaję za 5 dych, a ty mówisz o makijażu.
Nie chcesz randki ze mną?
Stówę, za stówę mam się w ogóle wnudzić, człowieku.
No dobrze, to 150.
200.
I grosz.
Nie.
200.
Nie, 200, no.
I grosz.
200.
No ale co to za negocjacje?
A grosza nie chcesz?
200 zł.
A grosza nie chcesz?
Nie.
No to nie ma kurwa randki, ani nie ma kurwa spaghetti. Mam
Nie chcę tej randki, ani nie chcę tego spaghetti. Nie chcę tego grosza.
w ryj.
Ty, twój cieplejszy kolega uciekł.
Przepraszamy za kolegę.
Na przeklinał, że musimy mieć dźwięk do przeklinania, a mnie nie stać, żeby go kupić, także stwórz go.
Nie, zareprezentuję ci mewę.
No i to będzie zamiast przekleństwa, będzie taki dźwięk zamiast przekleństwa, nie? Także, kto był pierwszy? A nie, czekaj.
Ja byłem pierwszy.
Najpierw ja.
Świeci ta witamina D.
Wygląda jak... Halo!
Ja ich nie znam.
A co halo, przychodzisz tutaj i się rządzisz. Co ty sobie w ogóle myślisz?
No.
Miałeś sobie iść.
Na randkę chcesz iść?
A, no dobra. No chodź.
Miałeś sobie iść.
Ja nie chcę, słuchaj.
No chodź.
Ja nie chcę.
A nie, najpierw musicie wygrać.
No chodź.
Ale nikt nie chce.
Musisz zasłużyć.
Chyba każdy będzie chciał przegrać, wiesz?
Ale co, wygrana to jest randka z nim?
No nie wiem.
Randka z nim.
A gdzie mnie zabierzesz?
Nie, wygrana to jest hajs.
Zabiorę cię na przejażdżkę
A to co z nim?
On ocenia, czy jest dobrze.
cyklopem.
No to co mówi mi o randce?
I chce nas zabrać na randkę taką po prostu?
Zapraszam mnie. <laughs> A, być, a, bo on ciepły.
Znaczy randka będzie jak pomyślimy, ale tak to oceniam.
Ale nie ma na czym myśleć, stary. Nikt nie chce randki z tobą. Znaczy bez obrazy, nie? Nie oceniam, wiesz, że jesteś jakiś brzydki.
Nie no, obraziłeś mnie w tym momencie, obraziłeś mnie w tym momencie.
Po prostu, wiesz.
Dobra, ja ci też obrażę zaraz.
A co było wczoraj?
Jak są dwa kije, to wiesz, nie ma tego, nie? Jak minus minusem. Musi być minus i plus, nie?
To się nie łączy.
Minus z minusem to plus.
Nie w tym przypadku, tak wiesz, myślę.
I co? Pokazujesz, jaki jest zestaw do malowania? Ale to potem będziesz się malował, nie teraz. Minus punkt.
Co?
No to się nie liczy.
Sprawdzałem, czy marzę to.
No ale to musisz w samochodzie.
No dobra.
Lekko ty byś chciał.
Jak lekko, to petarda musi być. To musi taki tapeta, jak idziesz do klubu i widzisz szmulę i taką szpachlę też skromę tej, to takie też to ma być. <coughs> Nie może być coś innego. No tak, to ma być szpachla.
Dobra, damy timelapsa i pokażemy efekt końcowy.
Patrzcie na to.
Jezus Maria. Co się stało? Pokaż się. Się nie pokazuj tyle.
Weź, wróć do auta.
O, to mamy widok?
I to jest przykładowy makijaż, możecie się nim inspirować albo nie, po prostu Zróbcie co chcecie, żeby jemu się podobało.
Inspirować się mamy jeszcze.
Podoba ci się?
No pa, jakie fajne. Tu takie te wypieki.
Dobra, ty pierwszy to Jedziemy.
Jak babcia by zrobiła.
Bo ja sam nie wiem, co my robimy. To on miał pierwsze miejsce wylosował.
Tak.
Ty możesz malować jego, on Matiego, a Mati ciebie.
Dobra.
A nie mówię tak, że sam się malujesz?
Nie. Dobra, on wylosował kostkę brukową. I patrz, tu kostka jest, patrzcie. Kostka brukowa z zakrętami, także o.
Nie po włosach. Ja nie, boję się oczy otworzyć. A to zimne takie przyjemne, co się dzieje? Ale to też nas dopiero ust.
Dobra, kreski teraz.
Jakie kreski? Jak ja wyglądam? Co tu się dzieje? Wow! Nie, nie, bo mi oczy wydubiesz! Tu nie mam oczu, tu nie...
Tutaj.
O Boże!
Będzie, będzie, stary, ała, będzie!
Weź tuszem do rzęs jeszcze.
Nie,
A widać czy nie widać?
Widać?
Piękny jest, o! Piękny jestem?
Teraz puder.
Jaki puder?
Kurwa, uważaj na tą paletkę.
A to jest... Dawaj, z drugiej strony buzię dawaj.
Gdzie? Patrz, tu umiesz oko.
O Boże.
Brokatem jeszcze!
Jezu, się ledwo trzyma!
Brokatem! Niebieski, niebieski!
Ile jeszcze?
Nara, koniec trasy!
No, szybko! Ciśnij! Niedobre. Ej, koniec, boję się!
No już koniec, koniec.
Dobra, kit, dobra, patrz, stój!
Co mi zrobiłeś, chamie?
Sorry, to fluid.
Koniec, koniec trasy.
Nie dotykaj się!
Koniec trasy!
Pojebało cię.
No i co, dobrze myślisz?
Coś ty mi zabił.
Nie dało się lepiej.
Co ty mi zabiłeś?
Przepraszam.
Co ty mi zabiłeś?
Przepraszam, no ale starałem.
Ale pytam się, czemu te czarne to jest tu i tu, a nie tu?
Ty, a widziałeś te ciało? Ale to tak, kreską tu, a on tak bok i fu. Tak, ja mówię, no to robię kreskę kolejną, żeby...
Jeszcze mi ciuchy ubrudziłeś. Jesteś beznadziejny, nie nadajesz się i sobie też ubrudziłeś.
Dobrze, do prania idę po tygodniu w końcu.
Macie zmywacz?
Nie.
Nie żartuję sobie nawet.
Co jest? Czemu nie świeci?
Nie.
Zapal.
Nie, no ja potrzebuję zmywacz.
Zapal.
Jak ja mam z tym do domu wrócić?
No to...
Jak ja
Damy radę wodą. Mamy wodę.
z auta teraz nie wyjdę, bo tu ludzie są.
Mamy wodę.
Dobra, mamy nagrane, pokażemy do oceny nagranie już.
Ty też jesteś piękny.
No, ty to jesteś...
Ale on jakoś
Bardziej mi się teraz podobasz.
Ja się nie wstydzę swojego piękna.
estetycznie wygląda.
Estetycznie.
Estetycznie, ale to jest estetyczny makijaż, jesteś beznadziejny, jesteś najgorszy, jesteś niechlujem.
Ale co ci to za różnica? To jego będą oceniać makijaż, a nie ciebie.
No i tak ci dobrze, że nie wygrasz tego.
Znaczy na tobie, ale... Makijaż na tobie, ale makijaż.
Ja wygram dwie stówy, nie ty.
Jaki piękny, ale jaki on piękny jest. Jesteśmy na następnej miejscówce, na żwirku. Który teraz? Do golenia. Ty! W kamerze to jest odblaskowe, stary. Ta kurtka.
Świeci.
Teraz ty? Malujesz kogo? Dżugana.
No dobra. Tego w sumie tam nie.
Co to za waciki? A to jaka tubka?
Tego też nie. Tego. Puder. To? Co nie?
Pudrem i eyelinerem.
O, to wiesz, co się nazywa? Ja na przykład powiedziałem kredkę, to kredka, ty.
Dobra, ruszamy? Jesteście gotowi już?
No. Cholerę mi to odsuwalisz.
Z cyrku chłop uciekł i kieruje autem jeszcze.
Dobra, gotowi czy nie?
No.
Ła.
Tak?
No. No.
Mogę już 3, 2, 1?
No.
Tak, dawaj.
Za bardzo, za bardzo.
Wszystkie palce naraz wmazał tym, mama, że mi po ryju upadł.
Uważaj, bo oko wydumie. Dobra, jest git. Jest eyeliner. Daj eyeliner, bo spadnie.
Masz na
Teraz uwaga. Wow!
Dobra, dawaj,
Co on robi? Dobra. Nastaw się, głowę skręci. Nie w tą, nie w tą. Trzymaj. Dobra, koniec!
Już?
Tak.
To już koniec?
Ja to wyglądam jak jakiś Indianin.
Ja się na wojnę przygotowałem.
Ale ten nos, jak mi pomalowałeś, to jest pikobele, tak patrzę sobie w lusterko.
No ja się staram.
O, weź, odejść od tych ludzi.
Pa, śmieją się z nas, śmieją. Co się śmiejecie z nas? Ładny mamy makijaż?
Schowaj ten ryj.
Czy nie? Ładny mamy makijaż?
Tak, tak.
Widzisz, dobrze ocenili. Dobra. To dobrze. Nie wiedzą, o co chodzi w ogóle.
Ja bym też ci powiedział, że tak, człowieku, podjeżdża do ciebie chłop w nocy wymalowany, jakiś innymi włosami, pyta, ej, ładnie wyglądam?
Ja
Podobało ci się? To co byś odpowiedział?
On, to jest benzyna w tym jest.
Na Sylwestrze byłem, człowieku.
Dopiero wróciłeś z Sylwestra? A gdzie byłeś?
Na budowie. Na budowie, ja byłem na budowie pracuję.
Fajny. Ale Sylwester był 3 miesiące temu prawie. Nie, 2.
A który mam
Zmyłem już, czy nie?
26 luty.
A rok?
2021.
Ale no 19. Dobra, dzięki, na razie.
Trzymaj się.
Kolejne miejsce, czyli płyty z dziurami. I nie wiem, coś im tu powymyślę, jakieś bączki pokręcę czy coś. Pamiętajcie też, nie śmiejcie się z mojego driftowania, bo tutaj nie ma ręcznego. O, wariat jakiś znowu, ja nie wiem. Tu nie ma ręcznego, ja to wszystko robię bez ręcznego, także tu jest przód napęd bez ręcznego, także proszę się ze mnie nie śmiać, że nie umiem, tylko ja to robię z hamulca nogą. Ty gościu, wiesz, ile to auto kosztowało?
Tu. 200 zł.
No właśnie, nie stać cię.
Ale tu, czujesz, że tu szambem daje?
No bo się spierdziałeś i podszedłeś. Ty gościu! Co ty nie mówisz, że ty dyskotekę masz tam? A zrobisz potem drifta?
Ja nie umiem.
Spróbuj mi coś zrobić, człowieku.
Czekaj.
No jeszcze nie startuję, ja powiem, kiedy startuję.
Już i tak za szybko, Jaszczur, i tak za szybko.
Ale ja chcę sam zobaczyć. Czekaj, to jest to, ja muszę zobaczyć, co tu jest.
To! Tutaj proszę cię bardzo i eyelinerem.
Czym?
Eyelinerem.
Dobra, już mogę startować?
Ale czekaj, co tu jest w środku? Dobra, dawaj tym, maluję się tym i tym.
Mogę startować? Tak?
Czekaj, nie, jak to się otwiera?
Jak to się otwiera?
No, no, no. No, otwierasz.
Taka skórzana jest.
O, brawo.
A jak? To wszystko jest skórzane. To jest na bogato auto za 200. Dobra, już? Gotowi?
Witam w moim salonie.
Weź, odłóż to, odłóż
Mogę
A
to,
startować?
nie, nie.
odłóż to.
Mogę startować?
Nie.
Jak malujesz tym, to odłóż to. Co ty robisz?
No co? Nie, ja będę tak i tak o,
Dobra, mogę startować?
No i mi wbijesz to w oko!
tyk i tak o.
Nie rozumiem.
Nie, serio, odłóż.
Nie wbiję ci w oko, nie wbiję.
Dobra!
Nie, nie!
3,
Nie wbiję, zamknij się!
Odłóż to!
2,
U mnie jesteś.
Nie, wychodzę.
U mnie jesteś.
1, start!
Wypuść mnie!
U mnie jesteś. Ło, nie do tyłu!
No malujesz go?
No patrz, obróciłeś mnie, człowieku!
Jak mam to inaczej zrobić? Się nie da!
Trzymaj mnie!
Nie!
Puść mnie! Puść mnie, zboczeńco! Puść mnie! Dobra, zamknij to, ale zamknij to już, zamknij to już. Patrz, co zrobiłeś. Zamknij to!
Dobra, i zamknę, ale czekaj. Czekaj, bo trzeba tak ładnie. I czekaj, teraz tego.
Nie dotykaj mnie w ogóle! Cześć, nie dotykaj! Ała! Ała!
Co?
Ała! W oko mi wbiłeś!
Co?
Co? Serio mówił w oko?
W oko mi wbił to!
Poka.
Bez kitu?
No patrz!
Ty, ej, dobra, przestań, nie nagrywaj tego, nie nagrywaj tego.
Wypuść mnie, wypuść mnie.
Serio?
Ej, no przestań, nie nagrywaj tego.
Wypuść, no wysiadaj.
A, drodzy widzowie, Mateusz niestety leży w szpitalu. Ma uszkodzoną siatkówkę. No niestety Damian będzie musiał płacić mu odszkodowanie za to. No ale cóż, no niestety wypadki się zdarzają. I będziemy go odwiedzać w szpitalu. No i pamiętajcie, że jeżeli chcecie wygrać telefon, piszcie komentarz. Tak jak mówiłem na początku filmu. Nie pamiętam jaki do końca, ale to sobie cofnijcie i sprawdźcie. No. I pa.